Pod zdjęciem pokazującym roboty ziemne przy budowie lodowiska napisałem, że jest tam studnia, że była tam studnia. Pan Kazimierz mówi, że to nie była studnia, to był taki staw. Postanowiłem to sprawdzić. No i rzeczywiście nie było tam studni, był tam staw. Sprawdzałem w Urzędzie Miasta i Gminy, co tam kiedyś było. Pracownicy powiedzieli mi, że był to staw pana Karapulki. Nie, był to taki no, płytki stawik bagienny, który w zimie zamarzał. No i cały strzelin tam się łyżwował, że tak powiem, jeździł na łyżwach. Także wyjaśniam tą sprawę, nie była tam studnia, był to staw. Kolejną rzeczą, którą chciałem poruszyć, to jest to, że ktoś zwrócił mi uwagę, że zdjęcia są nieopisane. Oczywiście one są opisane, ja je wrzucam w odpowiednie albumy na Facebooku. No rzeczywiście, jak ktoś kliknie na zdjęcia, to domyślny widok jest taki, że nagle najpierw się ogląda same zdjęcia bez opisu. No może być to problem, dla mnie oczywiście jest to taki, ułatwienie jest takie, że ja znam te zdjęcia i wiem, co wrzucam. Natomiast ktoś może pierwszy raz je widzieć i nie wiedzieć, co to jest, więc postanowiłem to udoskonalić i następne zdjęcie już będę opisywał tak, że będzie opis, co to jest za zdjęcie, jakie ulica mniej więcej przedstawia. No i już wszyscy będą wiedzieli, co na zdjęciu jest.